Siemanko, witajcie ponownie, Paweł Gm4 z Wami Dzisiaj na SmackDown mamy Tornado Tag Team Extreme Rules yy, Gramy dokładnie 2, two two. Marcin róża Różański Popek Cru Albani versus Mariusz Pudzian-Pudzianowski I Hardcore Cox, Robert burnejka. Co to kurwa będzie się działo, powiem Wam Będzie zabawa, bo to jest naprawdę szalony tag team. Ale myślę, że będzie warto. Będzie warto coś takiego zrobić. I zobaczymy, czy w ogóle jest tak jak myślę, bo myślę, że no, no tutaj po lewej waszej stronie popuść różal. Dopierdolą tutaj. Pudzienowi hardkorowemu koksu. Ko hardkorowemu koksie, można powiedzieć. To będzie prawidłowo. Wali nie to. Ale przed wami tutaj teraz na SmackDown Kansas City Pierwszy wchodzić będzie do Ringu tutaj Roużal. Napiszcie w komentarzach, bardzo bym was prosił Dobrze zrobiony, podoba się ją? pa lipa Bardzo bym chciał, bardzo mi to na tym zależy chociaż jeden, dwa komentarze ale takich od, od konkretnych ludzi nie jakichś kurwa hejterów naprawdę starałem się tak jak mogłem to zrobiłem to nie jest... wiem, nie, odzw nie odzwierciedli naprawdę no, tego jak on wygląda yy, w 99% na, yy, ale na no, w 100% to już w ogóle nie da się no niestety ale to jest tak, tak jakby Mój temat, no Tak wygląda, jak wygląda i tak... Jak się komuś podoba, no to... Oglądajcie, a jak się komuś nie podoba, to oglądać tego nie muszą, tak? To jest oczywiście... Ale też nie piszcie w komentarzach Nie wiadomo czego, piszcie konkretnie, jak normalni ludzie że ja wiedział, co robić, tak? To też A jak mają pójść jakieś łapki w dół To bardzo bym prosił o... Komentarz, z jakiego powodu ta łapka w dół jest dana Bo też mnie to bardzo ciekawi Bo tak łapkę w dół dać komuś Nie uzasadnić tego, to też później no po prostu nie wiem Co źle, co nie tak Arena chujowa Czy kurwa, nie wiem, zawodnicy źle zrobieni Czy co, co się nie podoba, chciałbym wiedzieć, żebym się po prostu do tego ustosunkował i nie popełnił w kolejnym odcinku tego błędu, tak? bo ja to robię też kochani dla was przecież nie dla siebie tylko, ja chcę to zrobić dla was przede wszystkim żeby to się wam podobało ale Pudzian to wygląda zajebiście dominator pyton ja, ja jestem zadowolony z Pudziana a teraz kto? Hardkorowy Koks Już większego się go nie dało zrobić, wieście mi Mistrz Obydwu Oby, ten jeden i drugi ma pas mistrzowski I Budzian i tutaj hardcoreowy Cox No dobra Przejdźmy już tutaj do. do walki Kurwa, ostro będzie O jezu, już mnie. No ale tak, dwóch no, dwóch mistrzów, co się dziwić Ale popek tam sobie darej radę, z tym z ooo, jak różal pięknie tu nie trafiłem, niestety o, kontra ze strony hardcore'owego Cox'a co on będzie próbował? tutaj już od razu submission? on pojebał go? a później gdzie? idzie po jakąś brechę Pudzian dajesz Nie, tam pódzian dostał W łeb krzesłem Dajesz tam Pudzian, dajesz Pudzian, kurwa, popek Sorry Obaj na P No nie, no jaka kontra Ze strony tutaj Burnayki

Weźmy krzesełko Ej Kurwa Wiedziałem, że nie zdąży, no No ale teraz też nie zdążyłem, nie no Gdzie tam w ogóle rzucimy jak gdzieś na stół I teraz obydwoje mamy problem Pochodzę tego ringu z powrotem I Dajesz różar, proszę Cię Pokaż, że dla Ciebie Burneika to jest mały problem Popek też tam, tutaj krzesło teraz widzę a nie no, musi ten Pudzian, musi no Coś ta kamera, w szczęście sensie? Nie! Nie zdążę skoczyć, takiej opcji w ogóle nie ma Co to w ogóle było? Ale... Burnejka Popuść też tam ładnie Mariusza Rzuca Ale mnie odepchnął teraz Udało się, udało się. kontrę tutaj zrobić pięknie. Popuś tu próbował przypiąć Późno ale no jeszcze niestety. Jeszcze za wcześnie. późno też nie leszcz. Stanie skóry nie sprzeda. Jeszcze raz sobie próbuję. 5, a sędzia ja, kurwa nie wiem na co patrzy, a co czeka. A, burdelka rozwala mi tu głowę. Zmariował. Like wow. Dawaj tego Pudziana teraz! Jest z górki, idę Dawaj, popuść teraz murnekę. górnejkę. A ja się tu Pudziana zajmę Ale plasków i jeden, i plaski. Jak pięknie tutaj, kur. Nieźle, nieźle. Skoczmy teraz na Pudziana. Ładnie, ładnie Ale Pudzian teraz skontrował i... i... niestety kolano Jezu, Pudzian A gdzie on idzie tam? Czemu na dwóch? To są... No jaki no Nie! Już nie można tak skończyć Zajebiście teraz, taniec burnejki. A tu z nie skije, skijo, tu przyszedł, z o, jeszcze Różal teraz bardzo z cierpią. Nie, jeszcze mu. Farba mu teraz leci z głowy. O, on będzie próbował ja jak myślałem. Nie, ja muszę tam zapierdzielać. Popuszczaj. No, mamy kłopoty, mamy teraz kłopoty, we te dwoje. Teraz co to za skogu w ogóle, nie, no, masakra. No, popek! Co tu się kurwa dzieje? Przecież ja sobie nie dam rady z nimi dwoma. Ładnie, Papus, już wstał. A jeszcze ja się tu przygotuję do końcowej akcji. Dobrze. I popusz, dobrze, dajesz radę teraz. Fajnie. I teraz dawaj, stawaj, Pudzian, stawaj, stawaj. wstawaj. Łokieś poleciał. Pop już jest sobie tutaj radę Jest dobrze No i Popek rozwala w burnejce głowę, pięknie Przeratować Popka Teraz Burneka. i końcowa akcja. Bardzo ładnie. Różar bardzo ładnie. Ale już siły zero. Nie powiedziałem mógł go przypinać. No tak jak myślałem. Ale co to we dwóch? Tak się nie da. Dobrze popój. Jak się teraz to wyjdzie popkowi to będzie dobrze Popuś dawaj tego pudziana A nie wiem co Burneka kombinuje Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty Šut mi usmio, pošlo. Stavaj! Hardcore koks. Pošlo!

Ale dala tutaj później Różala Ale popuszczam tam sobie daje radę. Sędzia bardziej tutaj zajęty nimi niż nami. A tu znowu po coś później wychodzi. No chuj, wygraliśmy Bardzo ładnie Było ciężko, ale dzięki popusiowi wygrywamy Ale kolano Dobra, wygraliśmy Różal, Popek Gratulacje ale było krwawo. Tylko Pudzian jedyny o, tutaj z całą głową. Nieźle, nieźle. Róża i król Albanii. Tak jest. Ale Popuś to oberwał mocno. Sami widzicie. Najważniejsze, że wygraliśmy, moi kochani. Oczywiście moi kochani, jeżeli podobał się Wam ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A my się widzimy już w kolejnych odcinkach ze tej serii. Do usłyszenia. Trzymajcie się.